Moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie poradnik dla producentów drobiu, dla osób, które sprzedają jajka, dla osób, które hodują swój drób. Będę mówił o małych ilościach, więc jeżeli macie kurniki po sto tysięcy czy więcej kur, to raczej ten odcinek nie będzie dla Was przydatny. Natomiast chciałbym poruszyć parę kwestii dość istotnych. Słuchajcie, w pierwszej kolejności warto zastanowić się nad tym, gdzie my chcemy ten drób zakupić. No i tutaj tak do wyboru mamy w sumie parę możliwości. Pierwszą możliwość jest oczywiście jakiś targ, drugą możliwością jest jakaś wylęgarnia, trzecią możliwością jest nasza naturalna inkubacja. Kurka siada na jajkach, mija parę tygodni, mamy kurczaki. Oczywiście mówię tak w wielkim skrócie, do końca to tak nie wygląda. No i wszystko ma swoje plusy i minusy i dzisiaj chciałbym też trochę o tym Wam opowiedzieć, jak to wygląda z mojej perspektywy. Pierwsza rzecz, moi drodzy, bardzo ważna jest taka, że musicie pamiętać, że jeżeli wykupujecie te kury i one mają szesnasty tydzień na przykład, to w dwudziesty, załóżmy dwudziesty drugi, dwudziesty drugi tydzień zaczynają się nieść, to do tego dwudziestego drugiego tygodnia wy jako hodowcy musicie cały czas dokładać, nie jesteście w stanie nic wyjąć. Z tego względu, że ta kura cały czas je, ta kura cały czas pije, korzysta z tego wybiegu, a nie znosi jajek. Później dopiero ta nieśność się za, m-, jakoś tam kalkuluje i jesteśmy w stanie wyliczyć sobie, czy nam się bezpośrednio to jako producentom będzie opłacało. Dużo ludzi nie zwraca na to uwagę, tylko wydaje się, że jak kupimy kury, to one od razu zaczną się nieść. No niestety tak to nie wygląda, może dużo ludzi by chciało, żeby to tak wyglądało, ale nie jest to tak kolorowo. I pierwsza rzecz, nad którą warto się zastanowić, to właśnie w którym tygodniu chcemy ten drób zakupić. Pomijam to, że musimy mieć budynki, pomijam to, że musimy mieć karmidła, poidła, gniazda, grzędy dla tych kur, ale najważniejsze właśnie też jest ta kalkulacja, jeżeli patrzymy ze strony zyskownej, że jeżeli kupimy kurkę szesnaście tygodni czy dwadzieścia tygodni, możemy zapłacić za nią więcej, ale wtedy wiemy, że tydzień, dwa, trzy i zacznie się nieść. Przy obecnych cenach zbóż, pasz, jeżeli nie mamy tylko swojego i musimy dokupywać, to wydaje mi się, że naprawdę warto kupić te kurki starsze, gdzie mamy pewność, że jakąś tam pewność, że powinna się niedługo ta kura zacząć nieść. Bo moje zdanie, moi drodzy, jest takie, że jeżeli byśmy kupili kurki, które są w dziesiątym tygodniu, w ósmym tygodniu, no to po prostu w dłuższej perspektywie czasowej zajmie nam to, e, parę miesięcy czy parę tygodni, zanim ta kura zacznie się je, e, zacznie się nieść, a cały czas trzeba ją, e, karmić. Także to jest taka pierwsza rzecz. E, druga rzecz, jak już mamy ten drób zakupiony, musimy, słuchajcie, podzwonić do, e, paszarni, jeżeli mamy sporo tych kur, ewentualnie jeżeli mamy mniej kur, zadzwonić do hurtowni, zapytać, czy możemy coś kupić taniej. Warto jest naprawdę, słuchajcie, kupić na zapas, szczególnie, że teraz te ceny tak bardzo się różnią. Warto zakupić trochę więcej tego zboża, jeżeli macie gdzieś gdzie trzymać, nawet sobie jakieś oddzielne pomieszczenie zrobić, żeby po prostu można było to jedzenie dla tych kur trzymać. Nawet teraz ze względu na to, że bardzo te ceny zbóż idą w górę. No i tak, co jest istotne, słuchajcie, jak zaczynacie swoją hodowlę, to pochodźcie trochę, poszukajcie producentów czy nie producentów, osób, które sprzedają, które handlują zbożem. Nie kupujcie od pierwszego lepszego, bo mogłoby się okazać, że tam na kilogramie, czy w zależności ile tego kupujecie, wyjdzie wam taniej, nawet te parę groszy, a w skali miesiąca to już są jakieś pieniądze. Także sprawdźcie to i nie kupujcie od pierwszego lepszego, tylko poszukajcie, popatrzcie, bądźcie tak trochę yy, na zasadzie szukania, a nie po prostu, że podchodzę i kupuję. To taka rada dla was, bo też szczerze mówiąc kiedyś się nacięliśmy, kupowaliśmy dużo drożej niż mogliśmy, no ale to jeszcze wtedy kiedyś, kiedyś jeszcze nie wiedziałem, jak to wygląda. Także zwracajcie na to uwagę. To to jest taka rada kolejna właśnie dla producentów, czy też właśnie dla osób, które handlują. I teraz kolejna rada, moi drodzy, myślę, że bardzo istotna również, to jest, jeżeli zakupujecie jakieś wyposażenia do kurnika, to również sprawdzajcie ceny. Czasami jest tak, tak jak kupujemy buty czy kupujemy bluzki, że płacimy tak naprawdę tylko za markę, a te ubrania są szyte na przykład w tej samej szwalni, tylko są doszywane metki. Sprawdzajcie to, moi drodzy, bo nie ma sensu przepłacać. Kurze to nie przeszkadza, że zje z firmy X z karmidła, a nie z firmy Y. Kwestia, żeby wam te karmidła odpowiadały, żeby one były odpowiednie dla drobiu i tyle. To nie muszą być jakieś markowe karmidła za nie wiadomo jakie kwoty, czy też poidła, czy gniazda nawet jak kupujecie. Chociaż powiem wam, że co do gniazd i co do grzęd, to naprawdę jako hodowca polecam wam, żebyście kupowali albo najlepiej sami robili z drewna. Naprawdę, słuchajcie, z drewna nie jest to jakaś wielka filozofia, warto to zrobić, nawet jak macie parę kurek. Tak samo gniazda róbcie, moi drodzy, z drewna. Po pierwsze, jest to taki materiał dość ciepły. Kurka lubi to, zresztą widzieliście u mnie na niejednym nagraniu, ile mamy jajek przez to. A co to jest jakaś skrzynka, słuchajcie, nie wiem, na kartofle chyba kiedyś była. To jest też zrobiona, słuchajcie, wzięliśmy jakiś pomysł z internetu od kogoś i też kury się niosą, jest dobrze, także nie ma sensu przepłacać. Natomiast co do karmidła i do poidła, no to faktycznie polecam wam, sam jeszcze tego nie zrobiłem, ale polecam wam zakupić jakieś takie bardziej profesjonalne z tego względu, że dość dużo zboża czy też jedzenia w ogóle się marnuje. Kura to rozgrzebuje, jak widzicie, i po prostu później to zbierają, ale albo deszcz popada, to się rozwodni. Także lepiej yy, faktycznie wtedy nie zaoszczędzić, tylko zakupić.
Yy, a co do samego drobiu, no to tak jak mówię, trzeba sprawdzać, trzeba szukać, nie kupować od pierwszego lepszego handlarza czy sprzedawcy. Wiadomo, że każdy z nich ma najlepszy towar, natomiast naprawdę, moi drodzy, warto sprawdzić. Mi też zależy na tym, żebyście nie kupowali głupot, żebyście nie kupowali, yy, nie przepłacali, bo też wiecie, jaka jest obecnie sytuacja i też przez te odcinki chcę wam trochę pomóc. Nie chcę was naciągać, chcę wam pomóc, powiedzieć wam, jak jest, a rynek jest naprawdę różny, są różni ludzie na rynku, są oszuści, osoby, które chcą oszukać, chcą tylko zarobić i dziękuję. Często odbiorcami, słuchajcie, też nie są osoby młode, bo osoby młode z reguły się drobiem nie interesują, przynajmniej tak wynika albo z tej grupy na Facebooku, albo w ogóle z kanału, że z reguły są to osoby, yy, to nie są osoby stałe, yy, starsze, natomiast są to osoby po trzydziestce albo osoby no już w takim wieku czasami nawet emerytalnym, które po prostu przychodzą również, co mnie bardzo cieszy, oglądają ten kanał i pozdrawiam was serdecznie. Natomiast sprawdzajcie to, naprawdę sprawdzajcie, żeby się nie naciąć, bo szkoda po prostu waszych ciężko zarobionych pieniędzy, czy pieniędzy z emerytur, wiecie jak to wszystko teraz wygląda, także warto to sprawdzić. I słuchajcie, dlaczego mówię też o tych cenach? Ponieważ są bardzo duże rozbieżności co do tych cen. Możecie, słuchajcie, kupić karmidło za sto złotych, możecie kupić za pięćset, to jest bardzo podobne karmidło, prawie niczym się nie różni. Tutaj, jeżeli chodzi o rozbieżności cenowe, są bardzo duże, a co do y, zastosowania, no to tak naprawdę niczym się to nie różni. Pomijając te ceny, kolejna rzecz. Kolejna rzecz, moi drodzy, już jak robicie ten kurnik, chcecie mieć te kury albo macie te kury, to zróbcie im naprawdę dobre miejsce. To znaczy zróbcie im jakąś małą grzędę, zróbcie im jakieś gniazdła, wiadomo, karmidła, poidła, kupcie trochę ściółki, a jak macie słomę, to wysypcie im trochę tej słomy, regularnie sprzątajcie i naprawdę one się odwdzięczą i zdrowiem, i y, oprócz zdrowia oczywiście y, tym, że będą same, y, same, same zdrowe i oprócz tego jajeczka również będą smaczne. Nie jest to jakiś bardzo duży koszt, a myślę, że mimo wszystko warto to, warto to zrobić. Kolejna rzecz, moi drodzy, to jest, to są ceny jajek. O tym jeszcze będę rozmawiał, natomiast dzisiaj jest odcinek dla producentów, dla hodowców, którzy się tym zajmują, więc powiem. Jeżeli chodzi o sprzedaż, czy hodujecie brojlery na mięso, później sprzedajecie, czy, czy na jajka, czy kury jako nioski, nie ma to znaczenia. Chcę Wam tylko powiedzieć, że obecnie jest dość mała konkurencja, zaczyna się robić. Wcześniej dużo tego przyjeżdżało, czy to z Ukrainy, czy z Rosji, teraz już tak nie przyjeżdża, trochę się to pozmieniało. Natomiast będzie zapotrzebowanie, myślę, że w przyszłości na ten drób na pewno. Koszty też są małe, natomiast jak macie jakieś, przy małej ilości, natomiast jak macie jakieś duże kurniki, Przy dużych kurnikach, jeżeli miałbym, zastanawiałbym się, czy w to nie wchodzić. Wiecie, przy obecnych, powiedzmy, kontaktach, które sobie wypracowałem, jeżeli wy macie jakieś kontakty, warto się zastanowić. Natomiast mówię, musicie mieć infrastrukturę, bo teraz ktoś wydając milion złotych czy dwa miliony złotych, nie każdy jest w stanie wyłożyć w ogóle takie pieniądze, to są astronomiczne kwoty na to, żeby wybudować kurnik, a myślę, że i tak ten milion czy dwa byłoby mało z wyposażeniem, z drobiem i ze wszystkim. Także się nad tym zastanówcie, ale na pewno jest to jakiś, yy, myślę, że jest to jakaś przyszłość właśnie dla, dla drobiarzy, dla producentów, że też ten rynek tamten się delikatnie zamknął, co też ktoś powie nie jest dobre, bo te ceny skoczyły. Faktycznie skoczyły, ale też my mamy szansę jako mniejsi hodowcy w jakiś sposób, myślę, zaistnieć. Jeżeli macie jakieś do mnie pytania, piszcie pod filmem. Oczywiście co do tego, jak powinien się zachowywać producent, jak powinien sprzedawać czy hodować, macie mnóstwo odcinków na kanale, więc sobie oglądajcie, sprawdzajcie. Macie pytania, to śmiało zadawajcie. I to na tyle dzisiaj. Kurki moje, jak widzicie, jeszcze nagram odcinek, siedzą sobie w kurniku, bo jest dość gorąco. I tyle. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz. Trzymajcie się, do zobaczenia. Jeżeli się podobało, oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Bardzo mnie to motywuje, mówię Wam to co odcinek, ale po prostu yy, cieszę się, że oglądacie, widzę, że Wam się to podoba i motywuje mnie to, żeby nagrywać dalej, a czasami są takie dni, słuchajcie, że przychodzę i zastanawiam się, czy po prostu dalej to robić, bo yy, no bo są po prostu takie dni, dlatego mówię, jeżeli macie możliwość, to naprawdę nic Was to nie kosztuje, a zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, a ja będę się starał dla Was nagrywać, Wam pomagać, poświęcać swój czas dla Was po prostu, żeby Was trochę edukować, czy to w przypadku zdrowia, sportu, czy nawet trochę tych nieruchomości, którymi się zajmuję. Niedługo wypuszczam swój produkt, także też Wam y, powiem, co to będzie i mam nadzieję, że tam jakieś zainteresowanie między Wami będzie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!